Dzisiaj nagrywam z HeroZero jeden mój pisek i to jest zapowiedź serii.
What the fuck?
Szybciej się nie dało.
Ej, czekaj, jakbym powiedział jakieś przekleństwo, to bym musiał cię nauczyć ten, robić takie jak kruk ma. Tu! Kru!
No.
A. I tak samo.
Dobra, zapowiadam serię HeroZero. Yy, co tak jak widzicie, nawet na mój level to
Kra!
średnie.
Znowu.
Yy, Hipis dostał szajbu po tym, jak kruk yy, mu krzyknął do ucha.
Kra!
Zaświrkał.
Kra!
Yy, no i cześć, to był tylko odcinek. Czekajcie, muszę zmienić. Odcinek za...
Nagrywa się.
Ojej, dwudziesty pierwszy. Odcinek zapowiadający. I zapowiada się dobra seria. Hipisek gra ze mną w mojej gildii.
Co?
Moja, ma już ósmy level. Chcecie z nami grać, to P L sześć.
Kra.
No i zapraszam do gildii.
Zapraszam na mój kanał Hipisek dwadzieścia.
Będzie w opisie. Cześć.